Polaków mordowali ich ukraińscy sąsiedzi, w tym kobiety, a nawet ukraińskie podrostki uzbrojone w kije, noże, siekiery i widły. Polacy byli rozstrzeliwani, paleni żywcem, topieni w rzekach i studniach, zakłuwani nożami, masakrowani kolbami karabinów, rąbani siekierami. Ofiary wcześniej często poddawano bestialskim torturom, łamano im kości, wydłubywano oczy, ćwiartowano, obcinano piersi, obdzierano ze skóry, wiązano drutem kolczastym, gwałcono, a zwłoki profanowano. Mordowano całe polskie rodziny w sposób barbarzyński, zabijając także dzieci i kobiety. Wartościowe rzeczy, bydło i żywność Ukraińcy zabierali. Zacierano wszelkie ślady polskości, palono i równano z ziemią całe polskie wsie, domostwa, dworki, kościoły, cmentarze, pomniki, drzewa. Palono również miejsca prowizorycznie usypanych masowo.